Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Honda C R V z dwa tysiące dwunastego roku produkcji. C R V wyposażona została w silnik benzynowy o pojemności dwóch litrów mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. Honda do tej pory przejechała sto czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.